Iwona Zajączkowska, Twoja Telewizja Regionalna. Witam serdecznie i słonecznie. Zapraszam do oglądania naszego programu w sieci T V K Net Hamerlińscy na terenie Sokółki, Wasilkowa oraz Choroszczy. Co dziś zobaczymy w Twojej telewizji regionalnej? Sprawdźmy.
Dziś w Twojej telewizji regionalnej. Jak zawsze zapraszamy Państwa na nasz serwis informacyjny i ciekawostki z regionu. Program Z kulturą na ty to nasze propozycje na wzięcie udziału w ciekawych wydarzeniach kulturalnych. Dziś przypomnimy sobie, jak przebiegała osiemnasta sesja Rady Miejskiej w Choroszczy. Zapraszamy do zapoznania się z naszą relacją z czwartego Festiwalu Kultury Tatarskiej, jaki odbył się w Białostockim Muzeum Wsi. Dziś również warto będzie zasłuchać się w romansach rosyjskich. To w ramach drugiej części Festiwalu Piosenki imienia Bułata Okudżawy. Przypomnimy sobie, jak prezentowały się owczarki niemieckie podczas krajowej wystawy tych psów w Wasilkowie. Zapraszamy do oglądania Twojej telewizji regionalnej.